Województwo zachodniopomorskie chce zostać liderem ekologii, a Kołobrzeg może stać się centrum dyskusji na ten temat. W tym mieście od 16 do 18 września odbędzie się pierwsze Międzynarodowe Forum Ekologiczne. Do udziału w tym wydarzeniu zachęcał wiceminister środowiska Stanisław Gawłowski, marszałek województwa Olgierd Geblewicz oraz prezes Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Szczecinie Jacek Chrzanowski. Organizatorem wydarzenia jest Polska Fundacja Ekologiczna.
Idea forum powstała około 2 lat temu, kiedy uczestnicząc w różnych spotkaniach, debatach, rozmowach, targach i konferencjach, praktycznie pojawiał się w całej Polsce temat, iż brakuje do tej pory jednego miejsca, gdzie wszystkie organizacje, stowarzyszenia, także sektor samorządowy i rządowy mógłby porozmawiać o tematach rozumianej szeroko ekologii. Dlatego też podjęliśmy taką inicjatywę o organizacji Forum Ekologicznego. Dzięki temu, że udało nam się pozyskać strategicznych partnerów do tego przedsięwzięcia i tych dzisiejszych partnerów tak naprawdę w dniu dzisiejszym gościmy.
Zdaniem marszałka województwa zachodniopomorskiego trudno wyobrazić sobie lepsze miejsce w kraju do zorganizowania forum ekologicznego niż Pomorze Zachodnie, które jest niewątpliwym liderem w zakresie ekologii.
To, że rzeczywiście chyba trudno sobie w Polsce znaleźć lepsze miejsce do organizacji forum ekologicznego niż Pomorze Zachodnie, niż Kołobrzeg, z tych dwóch czynników. Ja pamiętam dokładnie, z jakiego miejsca na Pomorzu Zachodnim startowaliśmy kilkanaście lat temu, w jakim stanie mieliśmy nasze środowisko naturalne. Przez 13 lat byłem związany z branżą ochrony środowiska. Pamiętam, jakie mieliśmy potężne problemy w zakresie rozwiązywania problemów z gospodarką ściekową. Dzisiaj wiemy, że jesteśmy jednym z liderów, jeżeli chodzi o oczyszczalnie ścieków.
Pierwsze Międzynarodowe Forum Ekologiczne to ponad 20 paneli dyskusyjnych, kilkudziesięciu panelistów i 600 uczestników, w tym m.in. przedstawiciele samorządów, instytucji finansujących, przedstawiciele świata biznesu oraz naukowcy z Polski i z zagranicy.
Myślę sobie, że to jest dobrze, że po raz pierwszy tego typu przedsięwzięcie grupujące różne środowiska, różne instytucje jest organizowane. I po drugie, nie ukrywam, że bardzo się cieszę, że dzieje się to właśnie na Pomorzu Zachodnim, że to tutaj u nas odbędzie się pierwsze tego typu forum. Rzeczywiście tak jest, że w tej części ekonomicznej najważniejsze forum, które się w Polsce odbywa, to w Krynicy i myślę sobie, że w tej części ekologicznej doczekamy się, że najważniejsze forum, które się będzie odbywać, to będzie to forum w Kołobrzegu.
Forum Ekologiczne to wydarzenie, które skupi całą branżę związaną z ochroną środowiska. Podczas forum odbędzie się także rozstrzygnięcie konkursu Zachodniopomorski Lider Ekologii 2014.
Chcemy do udziału w konkursie zachęcić przede wszystkim samorządy, ale również firmy, które funkcjonują w poszczególnych gminach, również instytucje państwowe, również szkoły. Regulamin konkursu jest dość mocno zmodyfikowany w stosunku do tego, z czym beneficjenci spotkali się 2 lata temu.
Pula nagród jest dość pokaźna, 1,5 miliona zgłoszeń, 1,5 miliona złotych. Mamy w tej chwili 60 zgłoszeń. Są to przede wszystkim gminy. Jest niewiele zgłoszeń, jeśli chodzi o przedsiębiorstwa, które moim zdaniem również mają co pokazać i mogą ubiegać się o dość pokaźną nagrodę pieniężną.
W konkursie Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej mają zostać przyznane 24 nagrody od 50 do nawet 200 tysięcy złotych. Oceniane będą przedsięwzięcia realizowane i zakończone w latach 2011-2013.
Stawiamy na innowacyjność, stawiamy na duży efekt ekologiczny. On może być obliczony w wymiarze finansowym, ale również dużym efektem ekologicznym jest chociażby ilość osób odwiedzających ośrodki edukacji ekologicznej. Stawiamy również na mądre, racjonalne wykorzystanie funduszy. Także tutaj jedną z kategorii zatytułowaliśmy montaż finansowy. Po prostu niektórzy beneficjenci robią to w sposób doskonały, korzystając ze środków unijnych, wspierając się chociażby naszymi środkami, sięgając po pieniądze w ramach różnych konkursów organizowanych przez różne instytucje finansowe funkcjonujące w Polsce.
Trzydniowe forum podzielono na cztery główne tematy: gospodarka wodna, gospodarka odpadami, OZE, energetyka oraz przyroda. Pierwszego dnia wszyscy goście spotkają się na wspólnym panelu, którego moderatorem będzie dziennikarz Piotr Najsztub.